Znaczy, ja myślę, że żaden terroryzm nie powinien być akceptowalny.
Jedne interesy stoją nad innymi interesami i kolejne grupy interesów, więc bycie
Czyli nie ma zasad i wartości, tylko są interesy. Chyba że dla nas jest korzystna także.
W interesie Polski nie, proszę pana, w interesie Polski nigdy nie były silne Niemcy.
No nigdy.
Nigdy. W związku z czym, no tutaj, to nie jest moja kwestia oceniać, czy to jest dobrze, czy źle, ale w interesie Polski jest to, żeby tych ludzi...
Jasne. Life is brutal, po prostu.
And full of zasadzkas.
Tak, no. Porozmawiamy? Jak dobrze Państwo wiedzą, kilka dni temu polski sąd odmówił ekstradycji Ukraińca Wołodymyra Ż., oskarżonego o wysadzenie, podejrzewanego, no jeszcze nie oskarżonego, o wysadzenie gazociągów Nord Stream 2. Niemiecki sąd żądał jego ekstradycji na podstawie takiego europejskiego nakazu aresztowania, co w sumie zobowiązuje każdy kraj członkowski do wydania takiego człowieka, żeby ci Niemcy mogli go przesłuchać, ewentualnie wtedy dopiero oskarżyć. No i teraz pytanie, czy powinniśmy dawać azyl terrorystom? Bo jest to jakaś forma azylu, jeżeli nawet formalnie to nie zapadła jakaś decyzja, ale nie pozwalamy, żeby ludzie, którzy robią złe rzeczy, dla niektórych dobre, ale terroryzm jest terroryzmem, według mnie, pozwalamy, żeby uchodzili bezkarnie. Więc będę pytał, jakich terrorystów powinniśmy przyjmować, a jakich nie, czym się kierować powinien rząd w tym względzie.
No.
Pytam się ludzi, czy jest jakaś kategoria terrorystów, którym powinniśmy dawać azyl albo chronić ich przed odpowiedzialnością karną.
Że to zależy, jaką pan ma definicję terroryzmu i jaką...
A jaką pan ma?
No, według mnie terrorystą jest osoba, która działa na szkodę innych osób. W zasadzie nie patrząc na to, że... W sensie w ogóle nie patrząc na jakiekolwiek prawa człowieka.
Tak.
No bo jeżeli z jednej strony, no to możemy... Ja wiem, że to może być takie nie zawsze mile widziane, co ja tutaj powiem, no ale z jednej strony mamy na przykład pewne, no nie wiem, państwa, które z jednej strony są na arenie międzynarodowej postrzegane jako, powiedzmy, te cywilizowane, a z drugiej strony dopuszczają się mordów.
Mhm. No tak. Mają od tego służby tajne i tak dalej.
Z jednej strony mając od tego tajne służby, tak. Natomiast z drugiej strony, no według mnie też takim...
Organizują przewroty w różnych państwach, wiadomo.
Tak, organizują przewroty w różnych państwach, ale z drugiej strony mamy... Znaczy, no to jest z jednej strony jawne, z drugiej strony jest niejawne, nie? Obawiam się, że jeżeli byśmy zastosowali taką kategorię terroryzmu, że to jest po prostu działanie na szkodę innych ludzi, no to teoretycznie każdy z nas mógłby być terrorystą w codziennym życiu, nie?
Mhm.
A co pan coś wysadził w powietrze?
Więc nie, no nie, broń mnie Panie Boże, ale...
Bo ja nie. No ale no to dlaczego mam być uznany za terrorystę?
No ale z drugiej strony skąd pewność, że na przykład rzeczy, które zrobiliśmy, nie były złe dla kogoś innego?
No ale to złe, a terroryzm to jest coś... No, bo mamy, ale to nie tylko muszą być ofiary, to może być terroryzm gospodarczy, to można na przykład wysadzić rurociągi, tak jak zrobił to ten Ukrainiec i Polska odmówiła jego ekstradycji.
No ja wiem, troszeczkę może za...
Ja dlatego z tym pytaniem wyszedłem.
Mhm.
Odmówiła ekstradycji Niemcom, tak, którzy chcą go przesłuchać, bo on ewidentnie zniszczył ich niemiecką infrastrukturę gospodarczą.
Znaczy ja powiem szczerze tak i to będzie rzecz, którą bym chciał, żeby którykolwiek z polskich polityków powiedział. W interesie Rzeczpospolitej Polskiej nie istnieją silne Niemcy. Może to będzie dla niektórych osób szokujące, co ja powiedziałem, ale według mnie...
To jest inna sprawa, jasne. Drang nach Osten zawsze żywy.
<laughs> No wie pan, no, chodzi mi przede wszystkim o to, że no, jedną rzecz musimy tutaj ustalić, że każdy z nas powinien, no, państwa narodowe nie są bez powodu. Państwa narodowe dzięki temu rozwijają się w ogóle narody, dzięki temu mamy jakąś taką różnorodność, którą z jednej strony wszyscy, o której wszyscy mówią, a z drugiej strony często jest po prostu tak, że my nic z tą różnorodnością nie robimy. Natomiast to nie ma być sztuczna różnorodność, tylko to ma być różnorodność, która wychodzi od nas kompletnie, nie?
Jasne.
Natomiast o co tutaj właśnie, dlaczego do tego dążę? Dlatego, że sam Nord Stream, ja powiedzmy jako szary obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, no nie był to dla nas dobry ten, to nie był dla nas dobry, nie była to dla nas dobra rzecz. Natomiast z drugiej strony, według mnie, samo wysadzenie tego rurociągu w perspektywie korzyści, powiedzmy, dla Polski było większe niż dla Niemiec. Według mnie nie powinniśmy ich wypuszczać z Polski, żeby osądziły ich Niemcy. Natomiast, no,
No dobrze, ja muszę panu przerwać, bo ja pana rozumiem, pana argumentację opartą pragmatycznie na korzyściach. Ale jeżeli jesteśmy tacy pryncypialni, terroryzm to terroryzm, to ja pana zapytam o sytuację, niech pan sobie wyobrazi. Amerykański terrorysta wysadza ten rurociąg, który idzie do nas z Norwegii, żebyśmy więcej kupowali gazu z Ameryki, który jest droższy i tak dalej, i tak dalej. I to jest to w interesie. Czy też nie ścigamy takiego kogoś? Znaczy tylko my ścigamy, ale Amerykanie mają prawo go ukryć, tak?
znaczy to jest, wie pan, to jest bardzo podchwytliwe pytanie, bo z jednej strony to jest kwestia działania w interesie konkretnego państwa. No tutaj jeżeli idziemy kategorią tego, że terroryzm jest w ogóle złem, powiedzmy, dla wszystkich, no to jest to terrorysta.
Tak.
Jeżeli chodzi o interesy naszego państwa, ja jestem pragmatyczny. Mnie interesują interesy mojego własnego państwa, nie interesy innych państw.
Ja rozumiem.
W związku z czym z punktu widzenia naszego jest to terrorysta, z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych, jeżeli on by rzeczywiście coś takiego wysadził, ten rurociąg, no to najprawdopodobniej on byłby uznawany za osobę potrzebną w Stanach, nie?
I też by nam nie wydano go, żebyśmy go mogli osądzić.
Prawdopodobnie nie. I według mnie tych ludzi...
Ale czy to w porządku? Bo to każdy dbając, to czyli istnieje jakieś prawo międzynarodowe wtedy? Jeżeli każdy tylko uznaje, ale dla mnie to korzystne, to ja to mam w D.
Wie pan, jeśli mówimy o prawie, o zasadach prawa międzynarodowego, to możemy cofnąć się jeszcze wcześniej.
Zasady jakieś.
No, Republika Niemiecka do tej pory nie wypłaciła tych reparacji Polsce, mimo tego, że zgodnie z prawem międzynarodowym zbrodnie przeciw ludzkości nie ulegają przedawnieniu, nie?
No jasne.
I z jednej strony ja miałem okazję z kilkoma...
To chociaż za to tego taniego gazu nie mają.
No, wie pan, ja nie jestem...
No. I im przemysł, ale pan słyszał, że im przemysł mocno pada Niemcom.
Nie, że... Ale
Jest deindustrializacja Niemiec, no.
to jest to, co ja powiedziałem wcześniej.
To cieszy.
Znaczy, ja nie jestem za tym, żeby cieszyć się z krzywdy drugiego człowieka, ale powiem szczerze, w interesie Polski nie, proszę pana, w interesie Polski nigdy nie były silne Niemcy.
Chyba że dla nas jest korzystna tak krzywda. No nigdy.
Nigdy. W związku z czym, no tutaj, to nie jest moja kwestia oceniać, czy to jest dobrze, czy źle, ale w interesie Polski jest to, żeby tych ludzi...
Jasne. Life is brutal po prostu.
And full of zasadzkas.
Tak, <laughs> dobra, dziękuję panu bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzień dobry, pan Jarosław szuka kłopotów.
Chce pan kłopotów kłopoty znaleźć? Bo ja, tak? Chce pan porozmawiać?
No zależy jaki temat.
Dobra, temat jest dosyć trudny. Czy według o terroryzmie?
Terroryzmu.
Terroryzmie jako takim. Czy jest jakaś według pana kategoria terrorystów, w którym Polska, mimo to, że oni popełnili jakieś akty terroryzmu, mogłaby dawać azyl, bronić ich? I jakie to kryteria miałyby decydować? Bo wie pan, do czego zmierzam, bo jest taki terrorysta Wołodymyr Ż,
Myślę, że nie ma tak. No wiem.
którego nie chcieliśmy wydać Niemcom. No de facto wspieramy terrorystę. Co do aktów, no nieważne, rząd polski uważa, że dobrze, że wysadzono to jest inna sprawa. Bo ja już tutaj zadawałem też panu pytanie, a co jak gdyby nam ktoś wysadził rurociąg, który z Norwegii do nas gaz prowadzi? Na przykład Amerykanie, którzy dzięki temu mogliby tu więcej swojego drugiego gazu sprzedać. Więc mówię, co do zasady, czy w ogóle można tolerować terroryzm i jakiemukolwiek terroryście dawać azyl?
No raczej nie, no ale mamy rząd jaki mamy.
No, bo mamy, jaki mamy.
Co ja mogę powiedzieć? No. Polski nie rząd, no.
Polski nie rząd. A to jak pan to oceni, tą decyzję, że w sumie no, sojusznik nasz, Niemcy, no niby sojusznik, ale jest sojusznik w jednej Unii, w NATO, dostaje od nas odmowę, żeby mógł dojść prawdy o tym, kto zniszczył ich infrastrukturę niemiecką, tak? No przecież to może być też kiedyś odwet taki, że my będziemy chcieli kogoś ekstradycji z Niemiec i Niemcy równie dobrze nam odmówią. To chyba nie na tym polega współpraca międzynarodowa, nie?
No nie, nie bardzo.
Dyplomacja. Dobra, coś pan doda?
No co mogę dodać? No musimy wybrać jakiś sensowny rząd, no. Ale trochę jest za dużo ludzi, którzy nie myślą samodzielnie.
No ja, no, od lat tak się mówi, wybierzmy sensowny rząd, a wybieramy tylko między PiS PO i właściwie w kółko to samo, nic się nie zmienia.
No bo ludzie nie oglądają nic oprócz telewizji.
Część tak, ale ja znam dużą część ludzi, którzy już w ogóle telewizji nie oglądają, tak mają jej dość. Sam należę do nich, co czasami tylko sprawdzam, co kłamią. Żeby zobaczyć, to włączam telewizję. Dobra, dziękuję panu bardzo. Moje pytanie jest takie, czy jest jakaś kategoria terrorystów, których powinniśmy wspierać, dawać im azyl ze względu na jakieś powody?
Oj, myślę, że nie.
A to co pan sądzi o tym człowieku, który wysadził, oskarżony jest o wysadzenie Nord Stream 2, a Polska odmówiła jego ekstradycji. Czyli no daje mu azyl, tak? Niemcom nie, Niemcy jego żądali, a polski sąd mówi nie.
Jest oskarżony, ale nie jest skazany, nie?
No nie, jest podejrzany i chciała go policja niemiecka przesłuchać, tak?
Więc podejrzany, no właśnie. No, jakby wydaje mi się, że do czasów tego, dopóki on nie zostanie faktycznie definitywnie skazany,
No tak, ale oni nie mogą go przesłuchać, bo polski sąd nie pozwolił. No Polska to za dużo powiedziane, ale polski sąd nie zgodził się na ekstradycję.
no myślę, że to jest jakby ciężki, kontrowersyjny temat, ale generalnie z ekstradacjami jest ciężko, nie?
Żadnych terrorystów nie powinniśmy wspierać. No jest ciężko, no ale tak czy owak, terroryzm jest terroryzm. Tusk powiedział, że przecież dobrze, że wysadził, bo to nie jest problem, że on wysadził, tylko że zbudowano ten gazociąg. Również Sikorski mówił podobnie. Ale tak czy owak, terroryzm jest chyba terroryzmem. Jeżeli ktoś infrastrukturę niemiecką zaatakował, naszego sojusznika z NATO było, nie było, to chyba Niemcy mają prawo dochodzić sprawiedliwości jakiejś.
Ale Niemcy? Dlaczego Niemcy?
No bo to Niemcy go chciały przesłuchać, no, a Polska odmówiła Niemcom.
Aha, to nie wiedziałem. Ogólnie jakby mało śledzę te wydarzenia bieżące polityczne, więc jakby nie chcę się co do tej samej kwestii wypowiadać i
No dobrze, ale nie ma, według pana nie ma jakichś warunków, które terrorysta za swój terroryzm, bo nam się podoba ten jego terroryzm, miałby tu mieć azyl.
no nie ma dla terrorystów żadnych przywilejów.
Nie powinien mieć żadnych przywilejów.
Nie powinny mieć, tak.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Mamy takie różne tematy, sami sobie je wymyślamy. I teraz o terroryzmie dzisiaj chcieliśmy porozmawiać.
A reprezentujecie?
Siebie, bo robimy swojego bloga dziennikarskiego na YouTubie.
Aha.
Dzisiaj mamy taki temat. Terroryzm. Czy jest jakaś kategoria terrorystów, którym można i należy dawać jakiś azyl, pomagać?
Terrorystom?
Tak, jakimkolwiek. Czy są jakieś kryteria? Bo na przykład terrorysta coś zrobił, co nam służy. Tak jak z tym Nord Stream 2, tak?
No służy, ale dobra, ale terrorysta jest terrorysta, tak?
No właśnie, bo myśmy odmówili Niemcom wydania tego człowieka.
No, znam temat, bo śledzę takie rzeczy.
No.
No to odmówiliśmy. W tym wypadku słusznie uważam.
Czyli słusznie.
Dlatego, no trwa wojna, no.
Czyli powinniśmy, no ale właśnie, ale to nie nasza wojna.
Trwa wojna w Europie.
Ale to pana, moja nie.
Nasza.
To teraz pytam, zadam panu pytanie krótkie. Wysadzają Amerykanie rurociąg, który łączy Norwegię z Polską, gdzie mamy norweski gaz. I nie chcą nam wydać terrorysty, bo chcieliby nam gaz sprzedawać swój drożej, no bo wiadomo, że ich jest najdroższy. Czy to będzie też w porządku? Bo będzie to zgodne z interesem Ameryki.
No to jakieś to już kombinacje są.
No jak to kombinacja? No przecież chodzi o pieniądze. No Amerykanie chcą we wszystkim sprzedawać swój najdroższy gaz.
No ale dlaczego Amerykanie? No ale nie są terrorystami.
To pan wie, że przecież Amerykański dziennikarz Seymour Hersh pierwszy jak to oskarżył Amerykanów, że to oni wysadzili ten Nord Stream, więc jak najbardziej Amerykanie są znani z takich działań na całym świecie.
No ale oni nie wysadzili.
No dobrze, ale mówię, gdyby było, to pan też by powiedział, że...
Ale to nie można gdybać.
Czyli pan jednak relatywizuje.
No jakoś relatywizuję,
Najpierw zaczął pan, że nie można, bo terrorysta to terrorysta, a teraz już pan znalazł dobrego terrorystę.
ale proszę pana, to kategoria terroru, no ja nie wiem, czy to terrorysta wysadził, no.
No to Niemcy chcieli go przesłuchać przecież, a nawet myśmy nie pozwolili.
Jeżeli trwa wojna, no i jedna ze stron to robi drugiej stronie, no to jest akt odwetu za wojnę, jak
Mhm. Ale to, a skąd pan wie, że ten człowiek jest stroną? Przecież to może prywatna osoba, jakiś świr na przykład.
No tak, ale to znowu...
To on już, każdy świr może robić co chce, bo jest wojna?
No ale no to znowu potencjalnie my jak gdyby przypuszczamy, że coś tam.
No to, ale nie pozwoliliśmy tego zbadać, żeby go przesłuchano.
Oprzyjmy się na faktach, no.
No to właśnie, chciano fakty uzyskać, tośmy nie pozwolili.
No ale z tego co wiem, no to dokumentacja była niepełna, nie było podstaw do wydania go Niemcom.
Tak zwany polski rząd. Mhm. Mhm. Tak pan, z tego co pan wie, co mówi ta władza, ta polska tak zwana.
Nie władza, ja nie mam ulubionej władzy.
No bo co, nie miał pan wglądu przez te dokumenty.
Proszę pana, pan popatrzy na mnie, co ta władza, no.
Miał pan wgląd w te dokumenty? No nie.
Ja przeżyłem od dziecka, wie pan, składki w szkole podstawowej, o, na Pałac Kultury, na odbudowę Warszawy, na zamek.
No ta władza odmówiła. Mhm. To na zamek pan gdzie myśmy, nie było na Pałacu Kultury żadnych składek.
Tak, i ja przeżyłem od Bieruta począwszy po dzisiejsze czasy. Władza jest władzą, ja w to nie wchodzę, czy taka, siaka, czy owaka.
Mm. No tak, ale no, bo pan mówi, że z tego co pan wie, no to spytam się, skąd pan wie.
No czytam, no.
Ale co pan czyta? Media, które są no, jakoś tam związane mniej lub bardziej z władzą.
Boże kochany, wybiórczo czytam to, co chcę, no.
Dobra, ale w każdym razie doszliśmy do wniosku, że są dobrzy i źli terroryści. Bo Niemcy stracili, bo ogromne pieniądze, to ich majątek jest.
Terroryzm jest terror. Natomiast kontekst, a to czego budowali tak bezmyślnie z Rosjanami?
Bo sobie budują co chcą, bo nie są od nas zależni, są niepodlegli. My też budujemy sobie co chcemy. Myśmy sobie mur zbudowali na przykład na granicy i nikt nam nie powie, co mamy z nim robić.
Proszę pana, no.
Ma ktoś prawo go wysadzać? No nie.
<laughs> Proszę pana, dla mnie terror jest jednoznaczny.
A jednak nie, bo pan powiedział.
Natomiast nie, no jednak kontekst jest, jak trwa wojna między państwami.
Ale, no dobrze.
I jedna drugiej, to hybrydowe wojna.
Ale czy my bierzemy udział w tej wojnie, czy Niemcy biorą udział w tej wojnie? Nie. Formalnie nie.
Formalnie nie, ale
No, utrzymujemy stosunki dyplomatyczne z Federacją Rosyjską? Utrzymujemy. Póki co.
no Jezus Maria, to tak światłemu człowiekowi jak pan nie muszę tłumaczyć.
A nie sądzi pan, że na przykład Polska jest w to zaangażowana i dlatego go nie chciała wydać w to wysadzenie tych rurociągów?
A to już jest przypuszczenie, to jest gdybanie.
Też są takie teorie. No nie, ale nikt nie chce rozwiązać tych przypuszczeń, ponieważ Polska nie chce tego człowieka poddać ekstradycji.
Ale to mamy różne opinie, wie pan.
Dobra, dobra i zostańmy przy swoich. Dobra, dziękuję bardzo.
Przy swoich, no.
Dobry, porozmawia pan z nami?
Dobra.
Darmo?
Co?
Za darmo?
Za darmo, no niestety. <laughs> Niestety nie płacimy. Robimy bloga takiego na YouTube. Proszę pana, zadam takie trudne pytanie.
To się okaże.
Czy zgodzi się pan, czy zgodziłby się pan z taką tezą, że istnieją dobrzy i źli terroryści? I że jednym można pomagać, dawać im azyl, a innym nie? I jeżeli, to jakie kryteria tego by były?
Przede wszystkim założenie, no, że świat jest biało-czarny, jest zbyt proste. Jak to powiedział pewien znany warszawiak, nie dajcie sobie wmówić, że czarne jest czarne, a białe jest białe.
<laughs> No. Są jeszcze szarości.
Więc to jest moja odpowiedź na to pytanie. Oczywiście, że tak.
W tym smutnym jak coś tam mieście.
I państwie, tak, dokładnie tak.
I państwo. Ale zgodzi się pan, bo wie pan dlaczego ja też się nie zgadzam, ale dlaczego ja zadaję to pytanie?
Nie. Nie zgodzę się. Które jest źle postawione u samej podstawy.
No, ale dobrze,
Bo też pytanie, pozwolę sobie jakby wtrącić jeszcze, kim są terroryści. To zależy, kto definiuje, nie?
no ktoś co łamie prawe i nieład, niszczy coś albo zabija kogoś.
Wprowadza jakiś nieład. Czyli na przykład Józef Piłsudski kiedyś.
Józef Piłsudski dla państwa rosyjskiego wtedy na pewno był terrorystą, na pewno, no bo to była terrorystyczna tak działalność.
Austriackiego też. Tak. Tu się zgadzamy, super.
No dobrze, ale to my i Rosja, ale mamy teraz sytuację taką. Ukrainiec zostaje zwolniony przez polski sąd i nie wydaje ten sąd zgody na ekstradycję do Niemiec, ale ten Ukrainiec to nie jest ani Polak, ani Niemiec. I w relacjach między naszymi krajami, czyli państwem niemieckim i polskim, dochodzi do takiego dosyć dyplomatycznego, bym powiedział, skandalu, ponieważ on jest podejrzany o zniszczenie niemieckiej infrastruktury.
Mhm.
I co pan na to? To czyli i takiemu człowiekowi, który dokonał aktu terroru na niemieckim, nie na rosyjskim, nie na polskim, na niemieckim sprzęcie, tej infrastrukturze, polskie państwo pomaga unikać odpowiedzialności, czyli wspiera terroryzm. Dlatego ja pytam, czy jest jakaś kategoria, która rzeczywiście wyłącza, bo jakiś interes mamy w tym, bo coś. Czy mamy zasady? Terrorysta to terrorysta.
Pan pyta mnie, czy pan chce mi pewną tezę do głowy wprowadzić?
No, nie, stawiam tezę, niech się pan odniesie do tego.
Bo bardzo dużo, bardzo dużo słów, jeśli na pytanie tutaj padło.
Dobra. No bo niestety z ludźmi trzeba rozmawiać, no. Trzeba rozmawiać, żeby przedstawić jakie sytuacje, jak ja to widzę i chcę wiedzieć, jak widzi to pan. No, podaję konkretny przykład.
Podaje pan przykład, tak, poprzez swoją optykę przekazany.
Terrorysta.
Ja nie jestem w tym.
No dobrze, to inaczej, bo już zadawałem to pytanie. Jest sytuacja, bo jeżeli pan ma tu jakieś wątpliwości, to się pytam, czy będzie miał pan wątpliwości, jeśli jest gazociąg łączący Norwegię z Polską. I na przykład go ktoś wysadza. Okazuje się, że to jest jakiś Amerykanin, bo ma taki cel, żebyśmy my kupowali ten drogi rosyjski gaz, a zamiast norweskiego. I teraz ktoś odmawia ekstradycji tego terrorysty, który zniszczył nasz gazociąg. To będzie w porządku, czy nie?
Czuję miny za minami, wie pan?
No, bo chodzi mi o to, czy jest jakaś wybiórczość, czy zasady.
No.
Terroryzm to terroryzm.
Już trochę, niedużo, ale trochę lat już chodzę po tej ziemi i widzę, że jest wiele rzeczy zależnych od siebie. I nic niestety nie jest tak proste, jak można by to było w ten sposób przedstawić.
No. Mhm.
Jedne interesy stoją nad innymi interesami i kolejne grupy interesów, więc bycie...
Czyli nie ma zasad i wartości, tylko są interesy. Bo wie pan, w Unii to tak lubią mówić, mamy wartości, tylko ja nie wiem jakie, ale oni tak mówią.
Są na pewno. Są na pewno. Czy... Nie wydaje mi się szczególnie, żeby... No to jest właśnie to, jak pan mówi. To jest pewnego rodzaju szmatka, którą sobie można powycierać dużo rzeczy właśnie.
Prawa człowieka. W imię praw człowieka się często wojny toczyły, tak?
Wartości. No oczywiście, że tak. To był tylko argument.
Napaść na Irak na przykład amerykańska.
To był tylko argument jakiś tam, nie?
Tak, tak.
Żeby być słuchanym przez lud tylko i wyłącznie.
I usprawiedliwiać się.
Oczywiście, że tak. Wystarczy poznać historii trochę więcej. Co panu powiem? No nie dam panu klarownej odpowiedzi.
No tych terrorystach wprost.
Nie dam panu klarownej odpowiedzi wprost.
Nie ma.
Na pewno panu nie dam klarownej odpowiedzi.
Dobra.
Dziękuję za to pytanie. Będę się nad nim zastanawiał, bo nie było to moje <laughs> pytanie od jakby dnia, kiedy zjadłem jajecznicę na śniadanie. Nie myślałem o tym, a co byś myślisz o terrorystach ogólnie? Więc na pewno zaszczepił mi pan pewną tutaj myśl do zastanowienia, ale to jest dopiero do zastanowienia, więc nie powiem panu nic.
Bo wie pan, zawsze tak było, że jakieś państwa jakichś terrorystów u siebie chroniły, tak? Nie wiem, na Bliskim Wschodzie, gdzieś tam, to są fakty, nie?
Tak, no to są fakty, no to są fakty historyczne.
Ale mnie chodzi o oceny tych faktów.
Pytanie, czy nam się to będzie bardziej opłacać, czy będzie nam się mniej opłacać?
Bez... A właśnie, opłacać, czyli jednak dominuje interes.
No nie bądźmy naiwni.
No dobrze.
No jest XXI wiek.
Jasne.
Nigdy zresztą nie dominowały wartości. Dobra, może trochę duża, duża cezura, ale to zawsze były interesy, na pewno przy okazji.
Na pewno. Dobra, bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. O terroryzmie rozmawiamy.
Dobra.
Czy można terroryzm relatywizować? Znaczy uznać, że jakiś terroryzm, który nam służy, to jest dobry, ale jak który nam nie służy, albo jest obojętny, to jest zły i jednych karać, a jednych wspierać, dawać im azyl, odmawiać ekstradycji na przykład.
Znaczy, ja myślę, że żaden terroryzm nie powinien być akceptowalny, niezależnie czy o zasady.
Bo zasady.
Tak, jest zasada i po prostu to jakoś, raczej przynajmniej my nie akceptujemy.
Bo ja miałem tu ludzi, którzy na zasady kładą interes i mówią, że na przykład wysadzenie tego Nord Stream, bo wie pan o co chodzi, i nie dajemy Niemcom tego człowieka, może przesłuchania tak naprawdę, bo on podejrzany jest dopiero.
A nie, nie. Okej. Wiem. Jasne. Możliwości tam finansowania, tak. Jasne.
Czyli pan nie popiera tak, czegoś takich działań jak polski rząd.
Nie popieram, nie popieram. Znaczy terroryzm, generalnie terroryzm dla mnie to jest nieakceptowalny.
W żaden sposób.
Nie, w żaden sposób.
Nie można go w żaden sposób. Motywacje nas nie interesują.
Nie, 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 nie.
Po prostu zło to zło.
Nie.
Dobra, bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie. Miłego dnia, dziękuję.
Proszę Państwa, rozmawialiśmy o terroryzmie, ale też o tym terroryzmie w kontekście działań państwa, jak ono je traktuje, a państwo nie zna czegoś takiego właściwie jak zasady moralne, kieruje się Niekoniecznie wcale interesami Polski, ale swoimi prywatnymi ludzi, którzy przy tym żłobie siedzą, komu służą, czyje polecenia wykonują. W każdym bądź razie zasady nie mają dla nich znaczenia. A jak Państwo uważają, czy są sytuacje, kiedy możemy wspierać coś, co z zasady jest złem? Bo, no właśnie, bo co?